Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów DPF FAB. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
No myślę, że całkiem nieźle w sumie, jeżeli chodzi o zawody młodzieżowe. Z ligami to było różnie, bo raz jechałem u nas w Zielonej, raz w Bydgoszczy, ale myślę, że tej jazdy naprawdę nie brakowało. No i teraz taki miesiąc mamy jeszcze na odpoczynek, no bo tak jak mówię, te młodzieżówki, liga, do tego jeszcze zawody indywidualne, no naprawdę sporo jazdy, ale myślę, że to przyniosło jakieś efekty. Przed nami rok ostatni w sumie juniora i no tak jak każdy będę chciał się pokazać z jak najlepszej strony, żeby tą formę utrzymać. No i zobaczymy, co będzie dalej w przyszłości, ale myślę, że przy żużlu pozostanę i będę dawał z siebie wszystko. Pierwszy bieg juniorski w meczu z Toruniem, to taki, gdzie objechałem tam, wyprzedziłem Igora Kopcia-Sobczyńskiego. On mi tak został w pamięci, ale też jest bieg z Leszna, gdzie wyprzedziłem Dominika Kuberę. I z tych biegów w sumie może tak nawet jestem najbardziej zadowolony, ale myślę, że wszystkie wygrane to są takie, co zostają w serduchu.
Wideorejestratory 24.pl. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.